Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert. Ja nazywam się Kamil i w tym filmie pokażę Wam, jak możecie znaleźć produkt w internecie i sprzedawać go za pomocą mediów społecznościowych. Dzisiaj na swoim Instagramie pochwaliłem się wynikami jednej z moich kursantek, która wygenerowała około $900, wydając na to $100 i została z takim zyskiem na zero około 1000-1500 złotych. Myślę, że jest to bardzo dobry wynik, bo wygenerowała to w 5 dni, miała bardzo mały budżet, więc jeżeli zaczynacie z małym budżetem i chcecie generować jakieś zyski w dropshippingu, żeby później móc przejść na przykład na reklamy na Facebooku, to myślę, że jest to idealna metoda dla Was. Zanim jednak przejdę do konkretów, zapraszam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami, i zapraszam do oglądania. Tak więc przede wszystkim na samym początku musimy znaleźć produkt jakiś, który będzie dobrze się sprzedawał. Tej metody raczej jeszcze nie pokazywałem na żadnym filmie na tym YouTubie, dlatego będzie to coś nowego. Myślę, że to jest dosyć fajna metoda, której używam tak naprawdę od niedawna. Jest ona przeznaczona do troszkę innych metod reklamowania, natomiast myślę, że właśnie z tą metodą, którą Wam tutaj przedstawię, to działa ona świetnie. Więc niejednokrotnie pewnie słyszeliście z moich ust, że najlepiej jest sprzedawać to, co już się sprzedaje, tylko zrobić to lepiej, albo żeby to była lepsza strona, lepsza oferta, lepszy, nie wiem, lepsza jakość tego produktu i tak dalej. Natomiast może być to nawet ten sam produkt. Jeżeli on się sprzedaje komuś, no to jest duża szansa, że nawet jeżeli zrobimy to samo albo trochę gorzej, no to i tak on będzie nam się sprzedawał. Dlatego w tym celu dzisiaj, aby znaleźć ten produkt, wykorzystamy sobie Exchange Marketplace'a, która ta strona należy tak naprawdę do Shopify'a, z tego co pamiętam, i można na niej sprzedawać właśnie sklepy, które zbudowane są na Shopify'u. Tak więc jeżeli, nie wiem, już nie chce Wam się prowadzić tego sklepu, macie jakiś dochód na tym sklepie, coś tam się cały czas dzieje, no to możecie tutaj ten sklep sobie sprzedać. I jak możecie zobaczyć, jest tu bardzo dużo sklepów, które właśnie aktualnie dużo tych produktów sprzedają i mimo wszystko ludzie chcą się pozbyć tych sklepów, bo wiadomo, czasami nie mają czasu, chcą sobie zainwestować w coś innego. Tak więc przejdźmy sobie na tego Exchange Marketplace'a, przejdźcie sobie tutaj. No i jak będziecie mieli te sklepy, wybierzcie sobie, bo możemy sobie wybrać tutaj obrazek, żeby widzieć, co to są za sklepy, bądź możemy sobie tutaj puścić właśnie ten graf, żeby widzieć, jak ta sprzedaż w czasie wygląda. I teraz o co nam chodzi? Chodzi nam o to, aby znaleźć te sklepy, które mają jakieś trendy wzrostowe. Mamy tutaj sklepy private listing, czyli te sklepy nie będziemy mogli zobaczyć, co to jest za sklep, tam nie ma podanego linku do tego sklepu, więc takie sklepy musimy sobie pominąć. Jak będziecie sobie zjeżdżać w dół, no to musimy znaleźć coś, co właśnie ma jakieś trendy wzrostowe. Mamy tutaj jakiś sklep, który ten trend wzrostowy ma, więc tutaj najprawdopodobniej jest jakiś produkt, który dobrze się sprzedaje. Z tego, co jednak wiem, to są właśnie jakieś perfumy, więc tutaj będzie to raczej dla nas za trudne. Tutaj mamy jakiś trend trochę spadł, mamy jakiś trend wzrostowy kolejny, ale jest to private listing, więc też sobie to zostawimy. Mamy tutaj jakieś kolejne marki. Większość z nich tutaj kojarzę, natomiast są to produkty, jakaś biżuteria czy ciuchy, więc tego typu produkty nie będą dobrymi na start, bo między innymi, no, jeżeli chodzi o te produkty, to mamy bardzo dużo osób, coś chce zwracać, coś chce tam zamieniać i tak dalej, więc nie chcemy od tego zaczynać. Natomiast mamy tutaj też jakiś trend wzrostowy, tak samo jak tutaj, ale to private listing. Możemy sobie zobaczyć ten sklep, bo powinien być tutaj odpowiednim dla nas. Tak więc jak sobie zobaczymy, to około ten profit, który tutaj osiągają miesięczny z tego sklepu, to jest około 1167 dolarów. Mamy około 500 sprzedaży każdego miesiąca, tak więc ten sklep mógłby nam się tutaj nadawać do tego, żeby prześledzić. Zobaczymy jednak sobie jeszcze coś może innego. Tutaj mamy też w miarę wzrostowy trend, lekki spadek, natomiast możemy sobie sprawdzić, co to jest. O, to już wiem, że jest produkt dropshippingowy na 100%, na AliExpressie go znajdziecie. I tak samo mamy 1278 miesięcznego profitu, 650 sprzedaży każdego miesiąca. No tutaj mamy lekki spadek, natomiast mimo wszystko jest tutaj dosyć duży uskok i ten przedmiot również na pewno dobrze się sprzedaje. Dlatego odpalmy go również i zobaczymy, jak to będzie działało. Zacznijmy sobie od tego sklepu, który mamy tutaj pierwszy, 145 tysięcy dolarów, ktoś za niego chce, natomiast no tak jak mówię, 1167 dolarów miesięcznie. I teraz dodamy sobie do tego taki pewien tutaj kodzik, czyli mamy taki shortcode. Jak wpiszecie sobie collection, all sort i tak dalej, możecie sobie tutaj to przepisać, to tworzą Wam się najlepiej sprzedawane produkty na tym sklepie internetowym. No i teraz wiemy, że ten oto tutaj produkt pierwszy jest produktem, który najlepiej się na tym sklepie sprzedaje. Tak więc wystarczy teraz, że znajdziemy ten produkt sobie na AliExpressie, zobaczymy, jak on tam będzie, jak on tam działa, no i będziemy mogli podjąć decyzję o tym, czy warto to sprzedawać, czy nie. Natomiast jeżeli to jest best selling produkt na tym sklepie internetowym, no i mamy tutaj około 500 sprzedaży miesięcznie, tak jak mówię, ten trend w miarę tutaj miał jakiś spadek, ale znowu rośnie, więc no najprawdopodobniej ten produkt byłby takim naszym zwycięskim produktem, który warto byłoby dodać na ten sklep, no i później go zacząć reklamować. Przejdźmy sobie znowu na ten sklep. Na tym sklepie mamy różnego rodzaju takie pojemniczki, do których możemy wsypywać sobie kawę.
No i parzyć w tych takich różnych, właśnie mamy tutaj jak to wygląda. Tak więc tak to wygląda, natomiast mamy to jest ten tak naprawdę ten sam produkt, tylko do różnych kaw, czy też różnych tych mikserów, nie wiem jak to tam się nazywa, jak się to robi, bo szczerze powiedziawszy kawy to raczej nie piję. Tak więc tak to wygląda. Ja ten produkt widziałem, to nie jest pierwsza marka, która sprzedaje ten produkt i to nie jest pierwsza marka, która generuje na tym bardzo duże pieniądze, dlatego również warto byłoby się tym zainteresować i również jest to produkt, który potencjalnie może być waszym zwycięskim produktem. Natomiast zanim zdecydujecie się, aby sprzedawać któryś z tych produktów, musicie sprawdzić, czy jest on na AliExpressie, bo jeżeli nie ma go na AliExpressie, no to raczej nie posprzedajecie go sobie. Tak więc przejdźmy sobie na AliExpressa i wystarczy teraz, że skopiujecie, czy skopiujecie to całe, czy na przykład Head Collar No Pull for Dogs, tak jak ja to zrobiłem, i znajdziecie ten produkt dokładnie taki sam właśnie na AliExpressie. Jak przejdziemy sobie w Orders, to zobaczymy, że tutaj najlepszy sprzedający się produkt ma 31 sprzedaży. To pokazuje, że ten produkt jest, no wiele osób mogłoby stwierdzić teraz, no skoro on się tu nie sprzedaje za dobrze na AliExpressie, to znaczy, że raczej jest to słaby produkt i tak dalej. Natomiast nie do końca jest to prawda, bo jest to bardzo nowy produkt. To pokazuje, że jest to nowy produkt, natomiast jeżeli on się sprzedaje na tym sklepie, sprzedaje się w dosyć dużych ilościach i dodatkowo jest to nowy produkt, no to znaczy, że może być to z czasem zwycięski produkt i dla Was może być to, jeżeli odkryjecie ten trend wcześniej, to możecie na tym o wiele więcej zarobić. Tak więc jest to, myślę, dobry produkt na to, żeby zacząć z tym produktem, dodać go na sklep i zacząć go sprzedawać. Mamy dodatkowo wysyłkę z United States, najprawdopodobniej do Stanów Zjednoczonych będzie to o wiele krótsza wysyłka, około 7, od 4 do 13 dni, tylko trzeba tutaj doliczyć 7 dolarów, natomiast to wyjdzie około 10, oni tu sprzedają za 19, to już od Was będzie zależeć, jaką marżę sobie tutaj narzucicie. Natomiast co ja polecam? Myślę, że na samym początku mimo wszystko sprzedawać to po tańszej cenie i żeby ta marża była większa. Jeżeli zobaczycie, że faktycznie to się sprzedaje, będziecie chcieli długoterminowo jakąś markę z tym budować, to wtedy możecie sobie zawsze przejść na tą krótszą wysyłkę i dopłacać trochę więcej pieniędzy, tak żeby rozkręcić to wszystko, a z czasem wiadomo, no, przejść na jakieś działania, które zwiększą tą waszą konwersję. Tak więc to jest jeden przedmiot. Drugim przedmiotem jest oczywiście nasze, przejdźmy sobie tylko tutaj i będzie, o, jeżeli wpiszecie sobie, skopiujecie to, to wyskoczy Wam również ten przedmiot najprawdopodobniej na AliExpressie, z tego co pamiętam, on tu się znajduje, więc to jest kolejny przedmiot, jak możecie zobaczyć, są tutaj różnego rodzaju, natomiast mamy te właśnie tutaj są i one tutaj już mają o wiele więcej zamówień. To znowu pokazuje, że ten produkt jest już trochę gdzieś tam sprzedawany i ludzie już mogą o nim wiedzieć, ale myślę, że mimo wszystko jest to warto spróbować, no bo tak jak Możecie zauważyć, to 5, 4, 4 tysiące, więc razem naprawdę daje to bardzo duże liczby, ale to też pokazuje, że ludziom się to podoba, ludzie chcą to kupować i jeżeli ten sklep tak dobrze to sprzedaje, no to nic innego nie pozostaje, jak tylko spróbować to sprzedawać. Zobaczcie, jaki profit margin jest na tym produkcie tutaj duży. Tak więc powiedzmy, że aby zwiększyć teraz waszą szansę na to, że będziecie więcej zarabiać, czy ogólnie któryś z tych produktów wam mocniej wypali, to bierzecie sobie i budujecie dwa sklepy. Na jednym robicie ten z tym produktem, jednoproduktowy sklep na przykład na samym początku, no i z tym jednoproduktowy również sklep. Później możecie dodać jakieś inne różnego rodzaju tutaj te produkty, natomiast na samym początku powiedzmy, że robicie tylko z tym jednym i tutaj również z jednym produktem. Następną rzeczą, jaką musicie zrobić, jest wiadomo Instagram i tutaj reklamowanie siebie na Instagramie. Znaczy nie wiadomo, bo oczywiście jest bardzo dużo różnych sposobów. Możecie do tego wykorzystać TikToka, możecie do tego wykorzystać Facebook Ads, Instagram Ads, TikTok Ads, Snapchat Ads i tak dalej. Możecie wykorzystać, bardzo dużo jest metod na to, jak możecie zareklamować taki produkt. Natomiast w tym filmie chcę Wam pokazać taki bardzo prosty i tani sposób na to, jak to zrobić. Już niejednokrotnie o tym mówiłem, ale powiem jeszcze raz. Tak więc, aby sprzedać taki produkt na Instagramie w bardzo prosty sposób i tani sposób, wystarczy, że wejdziecie sobie na przykład na hashtag dog, czyli jeżeli sprzedajecie sobie ten produkt, no to wchodzicie na hashtag dog, czyli związany z psami, musicie wybrać tą niszę, jest ona aktualnie związana z psami i tutaj mamy dużo różnych stron, które wrzucają jakieś tam zdjęcia dotyczące właśnie psów z tymi psami, więc automatycznie te osoby, którym się podoba ten cały content, ta cała nisza związana z psami, oni tutaj lajkują i są obecni. Tak więc musimy sobie znaleźć jakąś stronę na Instagramie, która ma na przykład, mamy tutaj 18 tysięcy obserwujących. Jest to dosyć dobra liczba osób, które obserwuje ten tutaj Instagram. Nie jest też źle, jeżeli chodzi o polubienia, bo mamy tutaj przeciętnie około 500-700 polubień, więc jest to też nie najgorzej. I tutaj moglibyśmy na przykład napisać do tej osoby, że chcemy poprosić o to, że no po prostu mamy swój sklep internetowy i chcemy zareklamować ten produkt. I teraz wystarczy, że weźmiecie jakieś zdjęcie, nie wiem, tego produktu, może być to zdjęcie, czy znajdziecie jakąś reklamę gdzieś na AliExpressie, czy na YouTubie, na Facebooku, gdziekolwiek indziej. Jeżeli znajdziecie taką reklamę i będziecie chcieli, czy po prostu zdjęcie weźmiecie i ta osoba wrzuci na ten swój profil na Instagramie z dopiskiem po prostu tutaj wrzuci również wasz link do waszego sklepu internetowego i teraz jeżeli taka osoba zobaczy, że na przykład podoba jej się to, co tutaj ma ten piesek założone, te szelki, To w tym momencie przechodzi sobie tutaj, bo tutaj ona zostawi oczywiście informację o tym, że jest link w jej opisie tutaj i można sobie ten przedmiot kupić. I teraz te osoby wchodzą, też posiadają psy, więc mówią, o fajne, też chcą takie coś mieć, przechodzą sobie na ten link, przechodzą na wasz sklep internetowy, no i macie sprzedaż. I w ten właśnie sposób jedna z moich kursantek generuje takie sprzedaże. Jest tych osób trochę więcej, natomiast ona akurat tak dosyć dobrze tutaj sobie trafiła z tym produktem. Myślę, że z czasem będzie tych osób coraz więcej. Tak więc w ten sposób możecie sobie z tym zdziałać. Możecie oczywiście też napisać hashtag coffee i tutaj znaleźć jakieś osoby, które będą zainteresowane bardziej tematyką właśnie kawy i jeżeli znajdziecie taką stronę, która też ma w miarę tych obserwujących, fajnie jakby miała tak od 10 do 50 tysięcy. Jeżeli jest poniżej 10, to możecie spróbować też z nimi współpracować na procent, czyli dogadać się, że jeżeli coś się sprzeda z tego jej polecenia, no to wydajecie jakiś jej tam procent, na przykład 20% z tej sprzedaży, bądź możecie znaleźć jakieś właśnie strony, które wrzucają tutaj różnego rodzaju coś związane z kawą i zapłacić im również za ten post sponsorowany, tak żeby oni wrzucili Wam na tego swojego fanpage'a. No i oni tutaj wrzucają czy ten filmik, czy wasze zdjęcie, czy cokolwiek innego. Takie zdjęcie naprawdę bardzo fajnie wygląda. Na Instagramie idealnie będzie to wyglądało, natomiast no tutaj nie zachęcam do kopiowania, bo akurat to już jest jakaś marka, oni mają tutaj swoje własne zdjęcia. Możecie zamówić ten produkt do siebie, czy też znaleźć na AliExpressie, na pewno znajdziecie różnego rodzaju podobne zdjęcia. No i powiecie tej osobie, żeby ona wystawiła na swoim Instagramie, dodała link do swojego opisu i ta osoba, która będzie chciała, będzie zainteresowana zakupem, przejdzie na waszą stronę internetową, no i kupi ten produkt. Pamiętajcie o tym, żeby pisać do jak największej liczby tych osób. Jeżeli na przykład mamy te fanpage związane z psami na przykład, to napiszcie tak do 20 na przykład takich fanpage z różną liczbą obserwujących, tak żebyście mieli później porównanie, komu zapłacić, kto ma więcej tych followersów, a bierzemy na przykład taniej, więc żebyście zapłacili no, tą lepszą cenę. Też nie wszyscy się do Was odezwą, więc na 20 osób może się odezwać 10, na przykład 12 osób. Nie wszyscy będą chętni do tego, tak więc pamiętajcie o tym, żeby do tej większej ilości osób tutaj napisać. Sprawdzajcie również engagement, bo to też jest ważne, czyli zaangażowanie odbiorców, bo jeżeli na przykład powiedzmy, że ta osoba ma 18 tysięcy obserwujących i ma 100 lajków pod każdym zdjęciem i przechodzicie na inną osobę, która ma 3000 obserwujących i też ma 100 lajków pod każdym zdjęciem, no to wiadomo, że ta za 18 tysięcy weźmie więcej pieniędzy, a mimo wszystko dotrze to do takiej samej liczby osób, dlatego tutaj musicie również na to uważać i zdecydować, kto po prostu, jaki influencer będzie dla waszej marki najlepszy. No i oczywiście dla tych osób, które gdzieś tam jeszcze nie zaczęły nic działać w dropshippingu, mają małą wiedzę, to na samym końcu po prostu przechodzicie, jeżeli ktoś to kupi na waszym sklepie internetowym. Sklep internetowy możecie postawić na Shopify, Bądź też na WordPressie, na tym kanale są filmy, jak to zrobić, jak dodać takie produkty. No i w momencie, kiedy ten produkt Wam się sprzeda, po prostu przechodzicie na AliExpress, dajecie kup teraz i zakupujecie to na adres, imię, nazwisko tej osoby, która zakupiła to na Waszym sklepie internetowym. No i Wy zostajecie z tym profitem, który sobie tam nałożyliście. Tak więc to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do zadawania ich w komentarzach. Zostawcie również jakiegoś lajka, jeżeli film Wam się podobał i słyszymy się następnym razem.